Siemano widzowie, dzisiaj gramy stealabrainrot, zostawcie łapkę w górę, tam na dole suba, a my przechodzimy z filmem. Także no, o, tu mi zarobiła tyle kasy, fajnie tu, fajnie, fajnie. Widzę zaraz, na pewno robimy rebirfa.
Burrito.
Na pewno. Widzę sobie teraz zmniejszyłem skina. <laughs> Jak on wygląda, nie? Śmiesznie wygląda. Y, robimy rebirfa. Y, teraz robiłem rebirfa. Teraz tak. Tutaj nic. Dobra, to wezmę.
Chimpanzini bananini.
Chimpanzini bananini.
Glorbo fruttodrillo.
U, u, tap. I ja mam sześć rebirfów. Pik. Dawaj coś fajnego, no proszę. Czemu takie lagi są? Ja potrzebuję bombombini gusini. A tu jest bombombini gusini. No nie! No co to ma być? Czemu oni wchodzą i wychodzą? Nie. To czemu oni nie mają bombombini gusini? Oh, matko. Nie.
Leru leru lerule.
Niech se kradną.
S? S? Łatwo?
Trulimero trulicina.
Łatwiutko. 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 Oj. Łatwiutko. Łatwiutko. Gdzie jest ten? Jest tu pan? Nie ma tu pana. Tralalelo, tralala. Nie wytrzymam z nimi.
Pandaccini bananini.
Czemu oni... Oni tak wchodzą, wychodzą. Dosłownie. Mnie to denerwuje. Pyk, bierzemy ją. Już mam milion kasy. Co to? Co to jest za tęczowy? E, Katar. No. Uciekaj mi stąd. Akrisz. No, chodź. Chodź. Zrobię ci... Chcesz polecieć w górę?
Leru leru lerule.
Dobra. O.
Leru leru lerule. Leru leru lerule.
No kurde, nie wytrzymam z nimi, no. No kurde, chcę sobie kupić jakiegoś mytyka, a oni nie chcą. Nie wytrzymam. Czemu ja akurat tu bazę? A nie mogę mieć tu. Już to wnerwia.
<sighs> Jakbym się schował. A sobie kupię coś i tyle. Gdzie to jest? No gdzie to jest? O to. To jest to? Jest to? Tak, to jest to. Czy to można wchodzić do ten? No przecież można wchodzić przez ściany. No, co? Ale lipa. Szybko, szybko może? Nie. Lipka. Tu. Dziewięć. No i tu zamyka, no to. Czy on jest tutaj? A ja zabrałem tutaj. Ej, nie ma go, to bierzemy to.
Leru leru lerule.
No cholera, wiedziałem, że on tu przyjdzie! Mnie ta gra już denerwuje. Please, boy. Szybko.
Leru leru lerule. Leru leru leru.
No! O kurde, nie wytrzymam, no! Czemu wybierzecie? Już to wnerwia. Bo by nie umieli zabrać, jakbym ja bym... No chociaż jednego, no! Jakąś mytyka, nie wiem. Jednego brainrota, a nie, że... No i co leci? Lucky Blocka, dobra.
Lucky block.
Muszę.
Lucky block.
No nie wytrzymam tu! Nie chce mi się! No czemu ja akurat tu mam bazę?
Lucky block.
No mi się nie chce. Wszystko mi za... Nie wytrzymam.
Lucky Block.
Daj tego, daj tego, chociaż tego, daj.
Gorillo Watermelondrillo.
No idź szybciej, człowieku! Ja czasu nie mam. Nie! On mi nie może zabrać. On mi nie może zabrać. Nie może mi zabrać. Nie może mi zabrać. Nie może mi zabrać. Nice! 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 Jest. Wow. Ej, ale to się łatwo ten wchodzi tak. Poczekajcie. Ej, no, mega fajnie, lepiej. To nie dam zacząć. Dobrze, dobrze, dobrze. Chwila, widzowie, zaraz będę. La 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 la. Widzowie, zostawcie łapę w górę i suba. Widzowie, zostawcie su- Oj, widzowie. Ale paruje. Jestem, widzowie. Teleportacja. Teleportacja. Pik. Dobra. Dobra, pik, pik, pik. Uuu. No, ale czemu akurat, nie wiem, nie może jakiś iść legendarny rainbow? Są chyba legendarne, nie? Diamentowe. No są! A mityki nawet są?
Bandito Bobritto.
Diament sekrety. No, wszystkie są. No. Czemu na przykład nie może iść? No proszę, Steal a Brainrot, no dajcie mi go. Proszę. Steal a
Pipi Potato.
Brainrot. Ja chcę go.
Pipi Potato.
Ja ci go... Ty masz tam ten. Tam wszystko. Ja się nie martwię. Ha ha, ha ha, ha ha. Bambik.
Kradniemy od wszystkich. Let's go! Czyli zrobimy od najsłabszego do najlepszego.
Lucky block. Lucky block.
Lucky block idzie.
Lucky block.
Dobra, to ten tu idzie.
Lucky block.
Ej, szybko, szansa, szansa!
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
No i nie, nie, nie opłaca się. Straciłem tyle, że... Ej, nice! Nice! Nie! Tak! Let's go! Let's go! Lucky blocka mam.
Baboy.
Lucky blocka mam. Let's go! Let's go! Yy, źle to zrobiłem. Ty idziesz tu. Chodź. Ze mną. Szybko. Dobra. Yy, to musi iść o tutaj. Bo ten drugi, bo to najsłabiej zarabia. Pyk. To zrobimy tu. Jesteśmy tylko na górze. Teraz jesteśmy tylko na górze. Mam tyle kasy, że... A muszę film zrobić.
Gorillo watermelondrillo. Gorillo watermelondrillo. Panzini bananini. Gorillo watermelon Gorillo watermelondrillo.
Haha. Haha! Łatwo, łatwo. Dobra, sprzedajemy tego. Tego sprzedajemy. Łatwo. A mega łatwo. Postarajcie się bardziej, ludzie, bo jest taka lipka, co wy robicie. Chłopie, ja w tą grę gram tyle, nie? A chłopie, robię tyle rzeczy, zrobiłem to wszystko, nie to! Ja, ja muszę ten, ja czekam. I patrz, co idzie.
Dobra. I wezmę sobie zupkę. Wy chcecie zobaczyć moją zupkę? Nie, czy chcecie, ale... Oj, pomidorówka. Widzę, lubicie pomidorówkę? Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, lubicie pomidorówkę. Ja mega lubię pomidorówkę. Pomidorówka to moja druga ulubiona zupa. Oczywiście, co pierwsze? Rosołek. Nie. Kto nie lubi rosołka? Kto nie lubi rosoł, rosołu daje łapkę w górę, a kto lubi rosół daje suba. <laughs> Ja z tego nie mogę. Patrz, jak to biegnie. <laughs> Jak to biegnie? E, co to jest za skin? To nie umie chodzić. Dobra. Ty. Mama mi dała makaron ten.
Strawberrelli flamingelli.
Mama mi dała makaron, nie wiem, jakiś trochę taki dziwny trochę. Taki... Mm, paletki? Ja chcę mieć tu piętro, żebym tam dawał brainroty. Oj! E! Grolbo, Glorbo Frutodrillo idzie. Ja nie kupuję takich słabych. Oni są Sigmy. Ten też jest Sigma. A ten tak sam siedzi, a ten... Ty, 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 ty.
Glorbo fruttodrillo.
Poczekajcie, za, ja zobaczę, jak on się nazywa.
Glorbo fruttodrillo.
Mm. Danik. Tap. Dy, Danik ma dwa rebirfy. To już wiem, czemu chcę Glorbo Frutodrillo, bo chcę rebirfa zrobić. Nie? A Goat? Sigma Goat? Sigma Goat też ma czwartego. To on też coś tam potrzebuje, ale nie wiem czemu. On też ma. Mm.
To na niego byśmy też mogli się przyczaić. Bo ja mam dziewiętnaście tych kradnięć. A to nie jest dużo w porównaniu do niektórych. W sumie to jest dużo, jestem na top cztery, nie? Także to tam całkiem, całkiem git. Za... Oj. Oj, dobra. Tak myślę, czy nie nagrać filmu o szesnastej. Co? Co? Jaki chłop ma brainrot? Bombardiro krokodilo, nie, bombowi jego zjenie. Czemu? O. Nie chce mi się czekać, więc się odrodzę. A! Nie chce mi się czekać, jak będzie dłużej, nie? <laughs> Jestem serio, jestem mądry, nie? Masakra. No czemu tak ma być? Ta, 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 sachu. Patrzcie, jaki ten mój skin jest mały. Czy patrzcie, te, te dwie nogi sięgają do jednej sprężynki, a tak to to dwie, nie? Także... Ale wzrostu nie mogę nic zmniejszyć. Gangstera futera idzie. Ten nowy brainrot idzie.
Cavallo virtuoso.
Łatwo. <laughs> No dobra, pomogę. No.
Uuu, nie fajnie. Pyk. No daj, no. No kurde. Sprzedajemy go. Pyk. Idę po cavallo virtuoso. Proszę ode mnie odejść. Ja nie jestem jakiś ten. Za lepszego dawaj. Jestem pri... prim... O, dobra.
Frigo Camelo.
Chłopie. No właśnie. <gasps> Brainrot! Otwieramy. Uwaga. Zibra, zubra. No dobra, no. Może być. Dobra. Widzowie, jeżeli wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A ja wam życzę miłego dzionka i do zobaczenia. Elo!